Opowieść, którą przedstawimy, wydarzyła się bardzo, bardzo dawno temu, w odległej krainie, na której zjawił się tajemniczy nieznajomy. Przybył on z maleńkiej planety, niewiele większej od domu. Była ona gwiazdą B sześćset dwanaście. Ta gwiazda była widziana tylko raz w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku przez tureckiego astronoma, który swoje odkrycie ogłosił na Międzynarodowym Kongresie Astronomów.
Na planecie Małego Ksiecia rosły rośliny pożyteczne oraz zielska. Oprócz dobrych i pożytecznych roślin były ziarna straszliwe, ziarna bao- baobabu. Mały książę musiał codziennie rano wyrywać kiełkujące baobaby, inaczej ich korzenie rozsadziłyby planetę.
Kwiaty na jego planecie były zawsze bardzo skromne, o pojedynczej koronie płatków. Pojawiały się rankiem wśród traw i więdły wieczorem. Pewnego dnia...
O, jakiś nowy pęd. Ale zupełnie niepodobny do innych pędów. Może to nowy gatunek baobabu? Ale co to? Krzak przestał rosnąć i, zas i zaczął formować się z niego kwiat. Czuję, że wyrośnie z niego ozdobne zjawisko.
A... A przepraszam bardzo. Dopiero się obudziłam. Jestem jeszcze nieuczesana.
Ależ pani jest piękna.
Prawda? Urodziłam się równocześnie ze słońcem.
Nie jest zbyt skromna, lecz jakże wzruszająca.
Sądzę, że czas na śniadanie. Czy byłby pan łaskaw pomyśleć i o mnie?
Ależ mi wstyd, zapomniałem. Pobiegnę po konewkę świeżej wody. Niech się pani nie obawia. Na mojej planecie nie ma tygrysów. A poza tym tygrysy nie jedzą trawy.
Nie jestem trawą.
Ależ mi wstyd.
Nie obawiam się tygrysów, natomiast czuję wstręt do przeciągów. Czy nie ma pan parawanu?
Przeciągi nie są dobre dla rośliny. Ten kwiat jest bardzo wymagający.
Wieczorem proszę przykryć mnie kloszem. U pana jest bardzo zimno. Tam, skąd przyszłam.
Przyszła w postaci nasienia. Nie mogła znać innych planet. Naiwne kłamstwo. Zawstydziła się.
<clears throat> A ten parawan?
Ja bym przyniósł, ale pani mówiła...
Przestałem jej wierzyć. Z jednej strony czaruje mnie swoim pięknem i zapachem, ale i zarazem drażni. Nie mogę jej kochać. Muszę opuścić swoją planetę.
Byłam niemądra. Przepraszam cię. Spróbuj być szczęśliwy.
Mały książę wędrował długo przez piaski pustyni i nagle znalazł się w ogrodzie pełnym róż.
Dzień dobry. Czy możecie mi powiedzieć, kim jesteście?
Jesteśmy różami.
A nie widzieliście może ludzi?
Ludzie? Widziałam ich kiedyś, lecz nigdy nie wiadomo, gdzie można ich znaleźć. Wiatr nimi miota, nie mają korzeni i to im bardzo przeszkadza.
Moja róża zapewniała mnie, że jest jedyna na świecie. A oto tu, w jednym ogrodzie, jest pięć tysięcy podobnych. Sądziłem, że posiadam jedyny na świecie kwiat, a w rzeczywistości jest to zwykła róża, jakich wiele. Ale ja jestem odpowiedzialny za moją różę. Nie jesteście podobne do mojej róży. Nie macie jeszcze żadnej wartości. Jesteście piękne, lecz próżne. Wydawałoby się, że moja róża jest podobna do was. Ale dla mnie ma ona większe znaczenie niż wy wszystkie razem, ponieważ to ją podlewałem, ją przykrywałem kloszem, wysłuchiwałem jej skarg, jej wychwalań, a czasem jej milczenia, ponieważ jest moją różą.